Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj serdecznie na nowy filmik. Dzisiaj już film w nowym miejscu, a dokładnie przeniosłam się do mojej sypialni, ale jak oglądacie moje vlogi, to zobaczycie dokładnie, jak to wszystko wygląda, gdzie przeniosłam moje biurko. W końcu zaczęłam nagrywać przy świetle dziennym, z tej strony mam gigantyczne okno, więc teraz właśnie wszystkie filmy będą, mam nadzieję, przy świetle dziennym, będzie wszystko ładnie widać w naturalnym świetle, ale nie o tym mowa. Dzisiaj przychodzę do Was z zapowiedzią Vlogmas. Jakiś czas temu, przy jakimś bodajże rozdaniu, czy przy jakimś innym filmie, już nie pamiętam jak to było, ale dostawałam od Was pytania, czy w tym roku będzie Vlogmas. I jak, jeżeli śledzicie mój kanał od dłuższego czasu, to wiecie, że w tamtym roku, ani dwa lata temu Vlogmas nie było. Z tego względu, że mm, ja nie prowadzę jakoś nie wiadomo jak ciekawego życia, żeby dzień w dzień vlogować. I wiecie, te vlogi miałyby się z celem, bo nie byłoby to nic ciekawego. Ale że w tym roku mam plany, chcę Wam różne ciekawe rzeczy, mam nadzieję, że ciekawe, ale chciałabym Wam różne ciekawe rzeczy pokazać, to pomyślałam, że w tym roku pierwszy raz na moim kanale Vlogmas będzie. I ym, jak to chcę zorganizować? Na pewno to nie będzie taki typowy vlogmas, czyli wiecie, vlogi codziennie aż do Wigilii. Natomiast chciałabym, żeby vlogi były przeplatane z innymi filmami, a dokładnie filmami kosmetycznymi, bo wiem, że wiecie, nie każdego, nie każdego vlogi interesują, nie każdego interesuje moje życie prywatne, czy co tam robię, wiecie, poza YouTube'em. Więc chciałabym jakby to rozdzielić, żeby dla osób zainteresowanych vlogmasem był vlogmas, czyli typowo vlogi, ale dla osób, które wolą filmiki kosmetyczne, które nie przepadają za vlogami, żeby te filmiki kosmetyczne również były. Nie wiem, czy to będzie tak, że będzie jeden dzień vlog, drugi dzień film kosmetyczny, czy będzie na przykład dwa vlogi, film kosmetyczny, trzy vlogi, film kosmetyczny, wszystko wyjdzie w praniu, ale na pewno vlogmas będzie. Chciałabym na pewno, żeby filmy się pojawiały codziennie od pierwszego grudnia do Wigilii. Natomiast nie ukrywam, że chciałabym, żeby ten vlogmas się przeciągnął troszeczkę dłużej, nawet może i do końca grudnia, z tego względu, że dokładnie dwudziestego trzeciego grudnia wieczorem albo też w nocy będę jechać na urlop do Polski, czyli przyjadę do Polski równo na Wigilię i zostanę tam kilka dni, może tydzień, może troszkę dłużej. Zobaczymy, jak to, wiecie, wyjdzie w czasie, bo mamy też kilka spraw do załatwienia. Więc na pewno vlogi z Polski nagrywać będę, będą na pewno ciekawe, bo chciałabym, wiecie, trochę znowu pochodzić po sklepach, pojeździć.
Może nawet w tym roku uda, uda mi się zabrać Was ze mną na Sylwestra, bo mam pewne plany, ale nie wiem, co do tego wyjdzie. Więc chciałabym, żeby ten vlogmas się przeciągnął troszeczkę dłużej, ale to wszystko wyjdzie w praniu, nie chcę obiecywać i na pewno postaram się, żeby filmy się pojawiały od pierwszego grudnia do Wigilii. Taki jest mój plan i tak jak mówię, chcę, żeby ten vlogmas był przeplatany, czyli vlogi z filmami kosmetycznymi, nie taki typowy vlogowy grudzień, tylko właśnie na przemian, żeby każdy, dla, każdy z Was znalazł coś dla siebie. Dla tych, których nie interesują vlogi, będą filmy kosmetyczne, a dla fanów vlogów vlogi oczywiście grudniowe, świąteczne będą. Więc taka moja, moja, moja mała zapowiedź. Ruszamy oczywiście pierwszego grudnia. Tak sobie pomyślałam, że chciałabym filmy dodawać codziennie o dwudziestej. Z tego względu, że zauważyłam na moim kanale taką tendencję, że im filmik dodam później, czyli od dwudziestej bądź też później, tym Wy chętniej te filmy oglądacie, one gdzieś się tam w Waszych subskrypcjach nie gubią. Natomiast filmiki, które dodaję rano, które potem leżą, wiecie, cały dzień, to później mniej osób e, trafia na te filmy, gdzieś one się tam właśnie gubią pośród innych wszelkich filmów w Waszych subskrypcjach, więc tak myślę, że dziennie o dwudziestej byłoby dobrze. Jeżeli filmu nie będzie o dwudziestej, to na pewno będzie o dwudziestej trzydzieści albo dwudziestej pierwszej. Na pewno vlogi będą wieczorem dla tych, którzy siedzą jakby dłużej wieczorem, filmik będzie wieczorem, natomiast jeżeli nie siedzicie długo wieczorem, tylko kładziecie się spać wcześniej, albo wiecie, o jakiejś normalnej porze, albo po prostu macie wieczorem inne ciekawsze zajęcia niż oglądanie YouTube'a, to będziecie mieć rano do śniadania po prostu świeży filmik z dnia wcześniejszego, z wieczora. Więc myślę, że to będzie taka, wiecie, opcja najlepsza dla ludzi, którzy lubią oglądać YouTube'a wieczorem, bądź dla osób, które lubią do śniadania, bądź do, do porannej kawusi YouTube'a sobie pooglądać, to takie filmy też będą po prostu z dnia wcześniejszego. Więc myślę, że o dwudziestej, a jak nie o dwudziestej, to będą troszkę później, natomiast na pewno wieczorem. Dobra, i koniec mojego gadania, bo już widzę, że się rozgadałam niepotrzebnie, ale wiecie, że vlogmas w tym roku będzie, vlogmas mieszany, filmiki codziennie wieczorem koło dwudziestej. Mam nadzieję, że w tym roku będziecie ze mną każdego dnia aż do Wigilii, albo też nawet troszeczkę dłużej. Dajcie kciuka w górę, jeżeli oczywiście macie ochotę na vlogmas, jeżeli ten, ta zapowiedź Wam się podoba i ten sposób jakby vlogmas przypadł Wam do gustu. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się w następnych filmach, no i od, od, od pierwszego grudnia ruszamy właśnie z vlogmas. Aż się w, w ogóle z radości nie umiem wygadać, więc uciekam, nie przedłużam. Trzymajcie się gorąco, pozdrawiam Was, pa pa.
See, come home and spend Christmas with me. Come home and spend Christmas.